Jak i żeby ocenić, co się dzieje bądź nie dzieje, że tak powiem, w danej relacji. No. Ja Wam to czasami daję jako przykłady w pewnych innych, że tak powiem, układach. No na przykład, nie? Jeżeli spojrzymy, ludzie są otumanieni obowiązkami rodzinnymi, mają tam na przykład toksycznych rodziców, instynkt podpowiada im, trzymaj się od nich z daleka, ale społeczne mechanizmy poczucia obowiązku, poczucia odpowiedzialności każą im utrzymywać kontakt z tymi rodzicami, odwiedzać. No i idą, zaciskają zęby, patrzą na zegarek, kiedy się wizyta skończy, ale idą, nie? Bo się czują zniewoleni, że muszą. Spójrzmy teraz na to od strony nie po prostu relacji, tylko od strony ról. To upraszcza sprawę. No, prosta sprawa. Jeżeli mam rodziców i oczekuje się ode mnie, na przykład załóżmy sobie mama oczekuje ode mnie, żebym wszedł w rolę dobrego syna, nie ma problemu, możemy tak zrobić, pod warunkiem, że ja widzę, że ty, mamo, wchodzisz w rolę dobrej, opiekuńczej, starającej się mamy. To wtedy ja mogę wejść w rolę dobrego syna. I wtedy dla mnie wszystko gra. Absolutnie dla mnie nie jest układem do przyjęcia, kiedy mama nie wchodzi w rolę dobrej mamy, tylko sobie jest tam jakąś toksyczną po prostu osobą, która ma swoje fanaberie, ale ode mnie się oczekuje wejście w rolę dobrego syna kulturalnego, oddanego, pomagającego i tak dalej. No nie, bo w tym wypadku byłbym no co najmniej naiwnym człowiekiem, gdybym wszedł w taką rolę i po prostu byłbym w bardzo niewygodnej pozycji, pomijam już, że byłbym w roli jednostronnej, bo to, co dostaję, ona też wchodzi w pewną rolę, ale niekompatybilną kompletnie ze mną, nie? Bo zupełnie odgrywa co innego. Tak samo na przykład, jeżeli powiedzmy sobie, no, jest sobie ofiara, nie? Jest sobie ofiara, ona wchodzi w tą rolę osoby poszkodowanej, osoby cierpiącej, osoby skrzywdzonej. No więc automatycznie jak prowokuje ludzi, żeby jej coś zrobić, trochę prowokuje do tego, żeby wejść w rolę kata. Rozumiecie, nie? Trochę ta osoba, która jej coś robi, która ją krzywdzi, mniej lub bardziej wchodzi w rolę kata, czyli krzywdzącego. I dopiero tak się zaczyna to robić kompatybilne, nie? Jeżeli na przykład jest osoba, która się nie da sprowokować i ofiara prowokuje, a ten ktoś dalej ją traktuje z szacunkiem albo neutralnie, No nie ma tej kompatybilności, bo ta podświadomość ofiary nie jest zaspokojona, bo ona nie chce szacunku, ona chce dostać wpiernicz, nie? Więc czuje się niezaspokojona. Więc zamiast docenić takiego człowieka, który szanuje, to po prostu ignoruje go i idzie, szuka dalej, szuka dalej i prowokuje.
Jest nudny.
No.
Nie.
Prowokuje, aż sprowokuje. Nie?
A jak to robi ten, który się nie daje sprowokować?
Zachowuję spokój.
No właśnie, to jest ta praca nad sobą.
No, jak?
Do tego będziemy dążyć.
To też jest mechanizm takiej samoświadomości. On to po prostu dostrzega, tak?
To jak ktoś pomaga ofierze, to jest ofiara ofiary?
Widzisz to?
Nie. Nie, nie, nie.
Misjonarz albo tak, może
To zależy, z jaką intencją.
W jakiej intencji, nie?
być misjonarz, może być...
Tak.
Bo ofiara się robi taką pasywnym katem, nie?
Przykład przykład.
Zazwyczaj wtedy to widzisz, ale nie, jakby nie dotyka cię to, jak ktoś cię prowokuje.
Ale że to spływa? Czy w ogóle nie zauważa?
Nie dotyka cię to. Czyli na przykład widzisz, że ta osoba prowokuje, empatycznie to czujesz, ale nie odczuwasz irytacji, nie odczuwasz złości, nie odczuwasz potrzeby, nie emocjonalnie w ogóle żadnej emocji nie wzbudza.
Nie wchodzisz w to. Nie wchodzisz w to po prostu, bo jak gdyby nie masz intencji, żeby w to wejść.
No.
Nie masz po swojej stronie tego czynnika, który po prostu chce w to wejść, nie chce z tym rezonować.
Nie masz potrzeby w ogóle do tego.
Po prostu zachowujesz w naturalny sposób pewien dystans. On tam trochę pomacha, pomacha, pomacha rączkami i nóżkami, nic się nie uda, mówiąc przenośni. No to rozumiem, że nie jesteś osobą, którą się da sprowokować do zachowań oczekiwanych.
Będzie szukał innych.
No będzie szukał dalej, dokładnie.
No bo to jest tak jakby obserwować ptaka takiego na drzewie, nie? I stwierdzenie faktu, nie? Tu jest ptak, a tu jest jakiś wariat, nie? Okej, tak po prostu jest i dalej, nie?
Tak, jest dokładnie.
No to są pewne takie mechanizmy, że jak się było na przykład w trudnym dzieciństwie, to to dziecko jako formę ochrony miało radary nastawione na tych rodziców, czy coś się nie dzieje złego.
No.
No i wtedy potem ma mechanizm, że wszędzie zaczyna to monitorować i wychwytywać, nie?
Znaczy to jest trochę tak, że jak działa prawo kreacji w prowokacjach, to działa to trochę tak jak w teatrze. Musicie się tego nauczyć, to jest najlepszy sposób myślenia. No, jeżeli ktoś włącza radary, to znaczy, że... Spróbuj sobie to wyobrazić, nie? Jeżeli w teatrze jest jakaś scena z radarami, to z reguły zawsze sceneria z tyłu zmienia się na wojenną. Bo po co komu radar bez sceny wojennej, prawda? W związku z tym, że jak ktoś ma ten mechanizm czujności, to znaczy, że podświadomość będzie chciała stworzyć całą scenerię do tego, czyli jak jest czujność, to czujność jest mechanizmem obronnym przed zagrożeniem. No więc będzie chciała stworzyć sytuację zagrożenia.
Jak stworzyć sytuację zagrożenia? No przecież nie przyciąga się osób kochających do sytuacji zagrożenia, bo z nimi nie idzie stworzyć sytuacji zagrażającej. Trzeba przyciągnąć ludzi, którzy mają zupełnie, zupełnie inne intencje, nastawienia, bardziej wojenne, bardziej toksyczne. O, z tym już można tą rolę odegrać, nie? Bo ten radar wtedy wydaje się potrzebny, słuszny, konkretny. Także pamiętajcie zawsze, jak jest pewien mechanizm, cała sceneria jak w teatrze będzie przygotowana, żeby była zasadność jego odgrywania.
Może być tak, że jest człowiek, jest, nie wiem, 100 osób na sali, 97 z nich jest super, a trzech jest takich, to ten jego radar się skupi na tych trzech i zaraz zacznie prowokować, że jest będzie czuć, że jest niebezpieczeństwo, bo są jacyś ludzie zagrażający, ale no, podświadomość tak nauczona będzie prowokować tych ludzi, żeby pokazali mu, że jest niebezpiecznie.
Złapie, nie? Bo radar to radar.
I on wtedy twierdzi...
I będzie się czuł zagrożony tak naprawdę na sali pełnej bezpiecznych ludzi i co więcej, może go spotkać ta krzywda, jak będzie tak prowokował od tych trzech, czy od jednego z tych trzech.
Właśnie. I do tego ignoruje tych kochających nudziarzy wszystkich.
Dlatego trzeba <laughs> to uzdrowić, tak naprawdę przepracować poczucie bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa, jak jest w 100% uzdrowione, powoduje, że w ogóle nie mamy radaru. Nie włączamy, nie mamy go, nie ma potrzeby w ogóle posiadania radaru. Czujemy się bezpiecznie i nie ma potrzeby skanowania tej sali na przykład, nie?
Już. Okej. Także kochani, pamiętajcie o tym, że prawo kreacji właśnie tak działa, że jak mamy jakieś mechanizmy, to podświadomość, żeby ich używać, no nie może być tak, że na przykład użyję sobie radarów, a na przykład są warunki pokojowe, to po cholerę te radary, nie? Po prostu.
Bo może się coś wydarzyć.
<laughs>
Jeden.
Na wszelki wypadek.
Na wszelki.
Ale ty już się nastawiasz w tym momencie.
No. Natomiast po prostu przygotuję całą scenerię, żeby ci się wydawało, że twoja czujność jest na miejscu, że ona jest konieczna, potrzebna, słuszna. No i na przykład możesz potem, jak nie rozumiesz tego, się kłócić, nie? Jak to ja mam to puścić, nie? Przecież w moim życiu to się sprawdza, to jest potrzebne.
Nie mówiąc już o tym, że ktoś ma bardzo silne, to nawet spokojnego człowieka w końcu wkurzy i sprowokuje do czegoś, nie?
I masz rację.
Takiego, który by sam z siebie nigdy mu nic nie zrobił. Więc niektórzy tak potrafią.
Teraz co w nas może być takim czynnikiem, który powoduje, że jesteśmy podatni na prowokacje? Nasze słabości.
Na przykład, jeżeli ktoś atakuje nas obwinianiem, a my mamy w sobie poczucie winy, zarezonuje? Zarezonuje, jak najbardziej. Ale jeżeli mamy w sobie poczucie niewinności, to może się okazać nawet, że ktoś spojrzy na nas i stwierdzi, jemu się nawet nie chce zaczynać nas obwiniać, a cóż dopiero to robić, kontynuować. Dlaczego? Czuje naszą energię niewinności, nie widzi kompatybilności swoich działań w stosunku do nas. Nie wiedziałby, jak nas podejść w ogóle, nie? Więc woli sobie innego celu poszukać, nas zostawia świętym spokoju. No, absolutnie najczęściej używanym mechanizmem prowokacyjnym to są mechanizmy oparte na zasadach uwzględniających nasze lęki i obawy. To jest najszersza pula działań. Po prostu lęki są największą słabością. I powiedzmy sobie zawsze prowokacja odwołująca się do lęku no ma szansę powodzenia, nie?